Temat rewitalizacji zabytkowego Pałacu Marynki już od kilku lat powraca jak bumerang. Przypomnijmy, miasto nabyło zabytkowy budynek pod koniec dwa tysiące siedemnastego roku za ponad milion sześćset tysięcy złotych. Po czasie okazało się jednak, że renowacja budynku będzie kosztować kilkukrotnie więcej. Najnowsza informacja o stanie prac architektoniczno-planistycznych Pałacu Marynki zostanie przedstawiona na najbliższej Komisji Rewizyjnej Rady Miasta. Posiedzenie odbędzie się we wtorek o godzinie szesnastej. Transmisję będzie można śledzić za pośrednictwem strony internetowej esesja kropka t v. Warto wspomnieć, że w styczniu bieżącego roku Rada Miasta podjęła uchwałę o przystąpieniu do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego Pałacu Marynki. W konsekwencji tej decyzji w marcu prezydent Paweł Maj wydał stosowne obwieszczenie w tej sprawie. Do jedenastego kwietnia zainteresowani mogli wnosić uwagi odnośnie obszaru objętego planem.
Dziurawy tłumik? Czas na wymianę oleju, klocków hamulcowych, a może pora na konserwację klimatyzacji. Tylko w Plus Oil przy ulicy Dęblińskiej osiemnaście w Puławach. Kupisz i wymienisz oleje w doskonałej jakości i najlepszej cenie. W naszej ofercie szeroka gama tłumików najlepszych producentów do praktycznie wszystkich rodzajów aut. Plus Oil oferuje również szeroki wybór materiałów eksploatacyjnych, akcesoriów, a także kosmetyków samochodowych. Plus Oil to profesjonalna mechanika pojazdowa oraz serwis ogumienia i klimatyzacji. Zapraszamy od poniedziałku do piątku od ósmej do siedemnastej, a w sobotę od ósmej do czternastej. Plus Oil, Puławy, ulica Dęblińska osiemnaście, telefon osiemdziesiąt jeden osiemset osiemdziesiąt sześć sześćdziesiąt trzy dwadzieścia pięć. Plus Oil, twoje auto jest w rękach profesjonalistów.